Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będę tylko 5 minut nagrywał, bo ja tyle mogę. Zbudowałem taki coś. Poklejałem pistoletem na klej, bo wreszcie już mam ten klej. To. A! Nie no, żartuję. Tutaj mam ten kleik. Tu było podłączone. Już nie jest. I zasubskrybujcie, dajcie lajka, suba. Po prostu bym chciał robić 30 subskrypcji. Dzięki wam tylko się uda. A jak napisałem, bo tam jak wejdziecie na kanał, jest pismo ty debilu i na to nie zwracajcie uwagi. Bo i to tak napisałem dla żartów, a tego nie mogę zmazać, więc się tym nie przejmujcie. Normalka. <laughs> Tak po prostu dla żartów napisałem, a teraz nie mogę tego zmazać, więc no, przepraszam. Bo tam jest napisane ty debilu i ja chcę tak mieć, więc po prostu jak jest napisane u was, to po prostu i nie zmazaj. Po prostu nie zwracajcie na to uwagi. To jest byle. To jest takie coś po prostu napisałem, teraz nie mogę tego zmazać, ale no mam pistolet na klej wreszcie. I tutaj tak obklejałem. To jest taki krótki filmik. Tutaj jest coś takiego. I chciałbym zapytać się, co mam zrobić z tym gównem. To jest w ogóle zepsute, spalone i w ogóle zepsute. No i teraz obrócę. Ok. O, żebyście lepiej widzieli. Coś takiego. To. Co mam z tym kurczę zrobić? Ma 2 metry kabla. Ups. I coś takiego. Nie? To. Co mam z tym zrobić? Mam wziąć takie coś. Ale nie prosi mnie o to. Ale to wziąć. A. I zapomniałem wam wspomnieć, że mam coś takiego. Taki kącik, patrzcie. Kącik na bezpiecznik.
Pytacie, po co? Na pewno chcieliście się spytać, po co ten kabel tu leci i on nic nie podłącza. On jest podłączony pod spalony bezpiecznik. Ojej. Spalony bezpiecznik. Muszę go jakoś wyjąć. Ja go muszę tylko wyjąć. Kurczę. Proszę. To jest bezpiecznik. I ten bezpiecznik jest spalony. Kurczę.
Dbamy o dobry klimat.
Żeby nasze dzieci nie wpadły w złe środowisko. Susze, fale upałów, pożary, powodzie.
Chronimy klimat.
I co jest? Ja mam tutaj nożyczki?
Czyste powietrze, życie w zgodzie z naturą.
Tak.
To jest mój klimat.
To jest po prostu spalone. To jest spalony bezpiecznik. I tu wchodzi dziesiątka.
Transport i źródła energii.
Edukujmy. Klimat tworzą ludzie.
Wpychaj się. O. Jezu, co tak szybko te 4 minuty leciały? Dobra. Teraz. No, to był taki krótki filmik. Widzowie. Króciutki. A i proszę pokazać widzowi. Proszę. Jest. Jest ciepłe. Stapia, proszę, stapia. Dobra, i widzowie, już się będę żegnał. Do widzenia, cześć, papa. Pff.